Czy duchy istnieją? Czy zjawiska paranormalne nie są jedynie wytworem wyobraźni? Być może, drogi czytelniku, podchodzisz do tematu duchów i zjawisk niewyjaśnionych bardzo sceptycznie. Nawet jeśli w dzieciństwie zdarzało ci się rozmawiać z od lat nieżyjącą babcią. Jako dorosły człowiek zrzucasz to zwykle na karb dziecięcej fantazji. Moim zadaniem nie jest przekonanie cię do tego, że zjawiska trudne do wyjaśnienia naprawdę istnieją. Jeśli cokolwiek ma przekonać cię do otworzenia umysłu na nieznane, niech będą to historie, które wydarzyły się naprawdę, a o których przeczytasz w następnych rozdziałach tej książki. Tymi słowami rozpoczyna się moja nowa książka, która właśnie trafiła do sprzedaży. Paranormalia, prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach to zbiór niezwykłych, prawdziwych historii, które przez ostatnie lata i miesiące kolekcjonowałam od Was, moich widzów. Najbardziej przerażające, mrożące krew w żyłach i intrygujące historie, które usłyszałam od Was w czasie spotkań w cztery oczy lub otrzymałam w korespondencji, umieściłam w tej książce. Historie te nie tylko przedstawiam, ale też dokonuję próby ich wyjaśnienia i przytaczam różne zjawiska, które mogą się za nimi kryć. Zaraz przeczytam Wam jedną z moich ulubionych historii z książki i wspólnie zgłębimy jej tajemnicę. Jednak zanim to zrobię, chcę wspomnieć, że bardzo starałam się tak dobrać tematykę opowieści, aby była ona dla Was, dla czytelników, atrakcyjna i różnorodna. Każdą z historii też osobiście poprawiałam i redagowałam w taki sposób, aby były one dla Was jak najprzyjemniejsze do czytania. I znajdziecie tu historie o nawiedzonych domach i miejscach oraz wskazówki, jak rozpoznać nawiedzony dom, historie o spotkaniach z mistycznymi stworzeniami, może nawet z potworami oraz jakie są ich korzenie, historie o niezwykłych umiejętnościach, o przeczuwaniu śmierci, o snach proroczych, o wywoływaniu duchów i wielu, wielu innych niezwykłych, ale też przyprawiających o gęsią skórkę przeżyciach. Książka ta jest o tyle szczególna, że chyba każdy z Was będzie się mógł nią zainteresować. Po pierwsze, nie trzeba jej czytać całej. Możecie wybrać jedną z historii i zanurzyć się w lekturze, kiedy znajdziecie na to wolną chwilę. Możecie też wybrać dowolną historię w zależności od tego, jaki temat Was interesuje, albo czytać od kolokwialnej deski do deski. Książka jest poręczna i mimo twardej okładki jest też lekka, a więc możecie zabrać ją gdziekolwiek tylko chcecie, do lasu, na cmentarz, do jakiegoś opuszczonego, być może nawiedzonego miejsca i tam oddać się lekturze. Na początku książki, na pierwszych stronach umieściłam też parę wskazówek, jak najlepiej czytać tę książkę, aby poczuć największy klimat. Paranormalia, prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach znajdziecie w wielu księgarniach internetowych, między innymi w Taniej Książce. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Za parę dni, mam nadzieję, książka będzie też dostępna stacjonarnie w księgarniach, również w Empiku. Dla tych, którzy nie przepadają za wersją papierową, książkę możecie kupić również w formie e-booka. Link oczywiście zostaje Wam pod tym filmem. A dla tych, którzy w ogóle nie mają czasu na czytanie, słuchajcie, też mam rozwiązanie. Książki możecie też słuchać. O ile <laughs> już nie jest, to na pewno na dniach będzie dostępna jako audiobook. Oczywiście tę wersję również Wam podlinkuję. W dzisiejszym odcinku chciałabym, jak już na początku wspomniałam, przeczytać Wam jedną z moich ulubionych historii z książki, chociaż przyznam, że każda mi się podoba, każda jest szalenie klimatyczna. Jej tytuł to Prześladuje mnie przeklęte zdjęcie. Po lekturze opowiem Wam, jak rozpoznać, czy dany przedmiot jest przeklęty. Prześladuje mnie przeklęte zdjęcie. Witaj, uwielbiam oglądać Twoje filmy, szczególnie w sezonie jesienno-zimowym, ponieważ jak nikt potrafisz wykreować ten wyjątkowy klimat. Nigdy wcześniej nie miałam odwagi opowiedzieć tej historii, obawiając się, że zostanę wyśmiana lub uznana za osobę chorą psychicznie. Jednak po wielu miesiącach wątpliwości zdecydowałam się podzielić nią z Tobą. Moja historia rozpoczęła się rok temu, kiedy przeprowadziłam się do nowego mieszkania w innej dzielnicy. Budynek miał swoją historię, ale po niedawnym remoncie wydawał się idealnym miejscem do życia. W pierwszy weekend po przeprowadzce i dopięciu wszystkich szczegółów mój mąż kończył skręcać ostatnie meble i układać rzeczy w szafkach, a ja postanowiłam, że wezmę Bobasa na spacer. Moje dziecko ma 10 miesięcy i jest, delikatnie mówiąc, bardzo wymagające. Spacerowałam po pobliskim parku wychodzącym na drogę, która w tamtym momencie poprowadziła mnie w nieznane. Okazało się, że ulica ta prowadzi na lokalny pchli targ, który, z tego co się dowiedziałam, funkcjonuje raz w miesiącu, jedynie przez kilka godzin. Można tam było kupić dosłownie wszystko. Warzywa i owoce od rolnika, używane rowery, ubrania z drugiej ręki, narzędzia do auta, antyki, stare zabawki i graty. Ale można tam było dostać coś jeszcze, coś, Co mnie bardzo zszokowało, kiedy tylko to zobaczyłam. Można było kupić zdjęcia, ale nie jakieś grafiki czy zdjęcia widoczków, ale fotografie ludzi, a nawet całe albumy ze zdjęciami. Na samym końcu bazarku znajdowała się malutka alejka, w której albumy oraz zdjęcia w ramkach dosłownie się piętrzyły. Cudem udało mi się wjechać tam wózkiem. Rozejrzałam się zafascynowana, bo nigdy nie przypuszczałam, że ludzie sprzedają takie rzeczy. Czy sprzedający w ogóle znają ludzi, którzy są na zdjęciach? A może sprzedają swoje rodzinne albumy, bo potrzebują pieniędzy? Zapytałam o to wystawcę. Odpowiedział, znajduję to w różnych miejscach, a to gdzieś porozrzucane na ulicy, a to w antykwariatach, albo ludzie sami mi przynoszą. A wie pani, że potrafią nawet wywalać rodzinne albumy? Mnie się to w głowie nie mieści. Wyrzucać na śmietnik rodzinne zdjęcia. Moją uwagę przykuła jedna fotografia. Różniła się od pozostałych kolorowych. Ta była w kolorze sepii. Zdjęcie, bardzo wyblakłe i pokryte licznymi przetarciami, przedstawiało śpiącą kobietę. Było oprawione w ciężką, drewnianą, bogato zdobioną ramę. Kobieta miała chustę na głowie i strój z minionej epoki. Jej twarz sprawiała wrażenie niezwykle spokojnej, wyglądała, jakby bardzo głęboko spała, jednocześnie będąc w pozycji siedzącej. Zdjęcie wywoływało we mnie jakąś niezdrową fascynację i bardzo zapragnęłam je mieć. Dlatego je kupiłam. Po przyniesieniu fotografii do domu postanowiłam schować ją do szuflady. Musiałam zastanowić się, gdzie ją umieścić i czy w ogóle chcę, żeby zdjęcie jakiejś obcej, śpiącej kobiety zdobiło ściany mojego mieszkania. Przyznam też, że sama fotografia zaczęła mnie niepokoić. W poniedziałek po weekendzie, podczas którego odwiedziłam pchlitarg, obudziłam się zlana potem. Nocami zaczęły mnie nawiedzać koszmary, w których pojawiała się kobieta ze zdjęcia. Wydawało się, jakby przenikała ona z sepii swojego portretu prosto do mojej rzeczywistości. Siedziała bez ruchu i patrzyła na mnie pustymi oczodołami. Koszmary z każdą nocą stawały się coraz bardziej realne. Budziłam się z sercem walącym jak młot, a kobieta z fotografii była coraz bliżej mnie każdej kolejnej nocy. Mój mąż zauważył, że zaczynam bełkotać przez sen. Dało się zrozumieć tylko jedno słowo. Imię Aniela. Nie wiem, czy to przypadek, ale moje dziecko stało się bardziej płaczliwe. Myślałam, że to kwestia ząbków, bólu brzuszka lub jakiejś innej dolegliwości, ale nic takiego się nie działo. Synek uspokajał się dopiero na spacerach. W domu nie pomagało przytulanie, karmienie ani inne aktywności, które wcześniej zawsze działały. Moje dni zaczęły być wypełnione zmęczeniem i niepokojem, a jedyną ulgę stanowiło wychodzenie z domu. Realnie wyczuwałam, że atmosfera w mieszkaniu bardzo się zmieniła.
Na przykład mieszkanie ma okna wychodzące na wschód, a więc przez większość dnia powinno być doskonale oświetlone. Przysięgam, że było w nim po prostu ciemniej. Nie tak całkowicie ciemno, a raczej tak, jakby ktoś zasłonił żaluzję, jakby promienie słońca, próbując dostać się do mieszkania, natrafiały na jakąś przeszkodę. Po kilku tygodniach koszmarów, w których nieprzerwanie pojawiała się kobieta ze zdjęcia i tym samym narastającego lęku, zdecydowałam, że nie jestem w stanie dłużej tego znosić. Możesz nazwać mnie szaloną, ale pewnej nocy, wybudzając się z kolejnego koszmaru i czując ogromną bezsilność, wzięłam zdjęcie, wsiadłam w samochód i pojechałam przed siebie. Chciałam odjechać daleko od domu i wyrzucić fotografię do śmietnika. Nie wiem czemu, ale czułam, że rozwiąże to mój problem. Resztę nocy przespałam spokojnie. Moje dziecko również. Atmosfera w domu też się zmieniła na lepsze, oczywiście. Nie chciałam drążyć, kim mogła być ta kobieta, jaka była historia tego zdjęcia i czy to z nim było coś nie tak, czy może ja sobie coś wkręciłam. Podświadomie czuję jednak, że dobrze zrobiłam i że to nie były moje wymysły. Pewne tajemnice lepiej pozostawić nieodkryte. Piszcie w komentarzach, jak podobała się Wam ta historia. Tymczasem teraz dokonamy analizy tej opowieści zupełnie tak, jak zrobiłam to w książce. Historia zna wiele opowieści o przedmiotach, które z pozoru <laughs> wydają się nieszkodliwe, a jednak przynoszą swoim właścicielom nieszczęście. Czy rzeczywiście mogą one wpływać na nasze życie w negatywny sposób? Przeklęte przedmioty mogą być czymkolwiek, od codziennych rzeczy, przez fotografię, jak w tej opowieści, antyki, aż oczywiście po zabawki. Nie ograniczają się one do słynnych artefaktów, jak grobowiec Tutanchamona czy lalka Annabelle. Nawet najzwyklejsze przedmioty mogą stać się nośnikami negatywnej energii, jeśli są związane z trudnymi emocjami, traumatycznymi wydarzeniami lub zostały naznaczone złą intencją, jakąś złą energią. I teraz jak rozpoznać, że przedmiot, który przynieśliśmy do domu, jest przeklęty? Są pewne sygnały, które mogą na to wskazywać. Na przykład jeśli przyniesiesz jakąś rzecz do domu i zaczynasz odczuwać niepokój, masz koszmary lub atmosfera w domu ulega pogorszeniu, a nie ma ku temu racjonalnych podstaw i wykluczasz absolutnie wszystkie takie, powiedzmy, przyziemne rozwiązania, wtedy warto pomyśleć, czy przedmiot nie jest źródłem kłopotów. W mojej najnowszej książce wyczytasz, w jaki sposób oczyszczać przyniesione do domu przedmioty oraz takie, które podejrzewasz o to, że mogą być obciążone jakąś złą energią. Napiszcie w komentarzu, jak podobała się Wam ta historia i czy planujecie sięgnąć po paranormalia w tegoroczną jesień i w ogóle niezależnie od sezonu. Ja jestem zaszczycona faktem, że przedmowę do mojej książki napisała sama Ada Edelman, którą no, my wszyscy uwielbiamy, a tutaj z tyłu okładki znajdziecie opinię o książce Michała Sonawskiego, który też zajmuje się badaniem zjawisk paranormalnych, który też występował u mnie na kanale, oraz Karoliny Opolskiej, która prowadzi na kanale Sekielskich, braci Sekielskich, taką serię Teoria Spisku, jest dziennikarką, uwielbiam jej materiały, także naprawdę cieszę się, że moją książkę wzięli pod skrzydła takie osobistości. Naprawdę ta książka wprowadzi Was w niezwykły, upiorny klimat. I słuchajcie, ktoś kiedyś powiedział mi, żeby tworzyć to, co samemu chciałoby się konsumować, jeżeli chodzi się o jakiekolwiek treści kreatywne. Dla mnie to jest bardzo ważne zdanie, którego używam w mojej twórczości tutaj internetowej, w social mediach. Tworzę takie filmy, które sama chciałabym oglądać. Poruszam takie tematy, które mnie interesują, które sama bym kliknęła. I tak samo jest z tą książką. To jest książka, którą jakbym zobaczyła na półce w księgarni lub w jakiejś księgarni internetowej pojawiłaby się jako jakaś nowość, od razu bym w nią kliknęła i byłabym pierwszą osobą, która by ją kupiła i przeczytała, bo te tematy mnie niezwykle interesują. A w ogóle jakbym zobaczyła spis treści, to byłabym zachwycona. Także link do książki zostawiam Wam w opisie. Życzę Wam już teraz przyjemnej, ale też strasznej lektury. Na taniej książce są chyba jeszcze dostępne egzemplarze z autografem. Starałam się bardzo, żeby autografy też były kreatywne, więc polecam i do zobaczenia <laughs> już niedługo.